Tam jest zamknięte, co jest otwarte, to jest otwarte chyba. Tu ogólnie jest otwarte. No to oczywiście wysiądzie, no bo jakby inaczej. Nie no, sorki, że wam spoileruję, spoileruję tutaj troszeczkę, ale no, tak jakoś wychodzi mi. Ciągnę to ze sobą? Mhm, no. Jezu. No, bo się popłaczę zaraz. Przecież dlaczego nie działa, no? Ach, ten cień, dobra. I pyk. I teraz pyk. Ha, zdziwieni? Bo ja nie. <laughs> No i fajnie. I muszę teraz takie coś gówienko znaleźć sobie fajne. Pewnie zastanawiacie się, po co ja to, to niosę. <clears throat> Zaraz zobaczycie. Ha, drzwi się otworzyły. Tak, takie fajne coś. I teraz, żeby się pięknie drzwi nie zamknęły, ustawiam sobie coś takiego, bo ten właz musi być otwarty, a tego nie da się otworzyć, dopóki tam nie otworzę tego włazu. Ale teraz sobie połazimy tutaj, zanim ten właz otworzę, bo tam nic ciekawego nie ma prądu, fajnie. Prądu nie ma, bo logiczne jest, że nie jest włączone to coś prądotwórcze. Z komputera nie skorzystamy. Intel Pentium czterdzieści osiem, nie? Kurde, sześćdziesiąt rdzeni. Boski komputer. To, jest... <clears throat> to, to jakieś kurde, nie dual core, nie kurde, jakieś inne te takie tamte. Ha. Zareglowane i pod napięciem.
Trzeba sobie coś z tego ułożyć. <clears throat> Będziemy układać. Jak to przejdę, ten etap, to potem następny nagram w... <clears throat> kiedy indziej. Układajmy, układajmy. Styka? Nie styka jeszcze. Albo mi się zdaje, albo ja mam lagi w tym momencie. Włączę sobie latarkę. No na pewno przez latarkę mam lagi. Na stówę. Idź. Idź! O, ale mi kopa to dało, nie? Kminicie to? To było czaderskie w tym. Co to? A no co, gdzie to jest? Mhm.
Nazwisko Elof Carpenter, status kod C. Całkowicie zmieszany. Rekomendacja dla Archaik. Niezależnie od tego, co stanie się ze mną, uważam teraz, że niezbędnym jest udokumentowanie tego środowiska w pełnym stopniu.
Mhm.
Jakoś wątpię, że ktokolwiek zdolny znaleźć wejście do tego miejsca, kiedykolwiek znajdzie z niego wyjście, ale nie mogę zawieść w wykonywaniu swoich obowiązków.
Aha, wyłączę prąd. I co mam z tym zrobić? Hmm, dziwne. Bardzo dziwne. Aha, nie, bo przecież tutaj muszę poszukać tego. Mam cię. Go, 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 Power Rangers. Teraz tak, nie mylcie się. Będzie działało. Nic nie wybuchnie, nic ten, wszystko pięknie. Nie wiem, co tu się zmieniło, no ale... I teraz włas. A to mogę otworzyć. Bo to chyba tego nie mogę otworzyć. O, nie widzicie? Po to mi to było. I widzicie, i jeszcze muszę mieć jeden klucz i tylko nie pamiętam, gdzie on jest. W dalszym ciągu nie ma prądu, tak? Jest bezpie... jest na ten, na bakterię.
Hmm, hmm.
Archaik żąda, archaik żąda, arch... Dziękuję, Filip. Archaik żąda szacunku pomiędzy swoimi pracownikami.
Co? Skąd ty wiesz, jak ja mam na imię? Jest. Talerz anteny. Wyślij wiadomość. Wykonaj. Aha. No to kalibracja sygnału wykonaj. Kalibracja zakończona sukcesem. Wyślij wiadomość teraz. W takim układzie. Sukces. Dziękuję. A statystyki. Dostęp OK, funkcjonalność OK, siła sygnału sto procent optymalna, talerz anteny satelitarnej jest w pełni sprawny. Czyli co? Wysłałem jakąś wiadomość, nie wiem, o co chodzi. Mhm. U F O przyleciało? Może jakieś drzwi się otworzyły? Hmm, co? Nie? Lipa? Mhm, lipa. <clears throat> A już myślałem, miałem taką wielką... Gdzie jest drugi klucz? Bo ja nie pamiętam. Mogę tu, mogę tu? Dlaczego ja tu nie mogę? Nie, nie pamiętam, co tam jest. A wejdźmy sobie na górę, bo tam też nie pamiętam, co jest. Szybszy sposób wchodzenia. Gorzej, jak się na samej górze nie złapiesz, to spadasz. Tu mam klucz. Eee, ten... Także... Jump! No fajnie. Jak ja mam to do cholery rozwalić? Mam pomysł. Jak to do cholery rozwalić? No i fajnie teraz będę. <clears throat> Dobra, spokojnie. Tylko spokojnie, tylko spokój mnie może uratować. I zaraz tu znowu będę leciał, żeby je zamknąć. Hm. Bo ten klucz mi chyba zrzucili dopiero. Wejdzie? Ta dupa wejdzie, ty. Chyba, kurde, nie wiem, pod jakim kątem to wejdzie. A nóż się rozwali. Jak nie, to trzeba będzie kombinować. Trzeba będzie kombinować. Wątpię, żeby się rozwaliło.
I znów drzwi. <clears throat> Jak miało rozwalić, to rozwaliło. Jak nie rozwaliło, to nie. Nie. Odepchało na stówę. Tak. Ale tutaj to coś tak dziwnie wygląda. Rozwalaj się. Rozwalaj się. Jump, jump. Ale co to jest, no? A! Chodźcie. No przełaź. Wii.
Wyjście dostępne. Proszę opuścić teren, zanim wyjście stanie się przymusowe.
Teraz, przyjacielu, nasz czas dobiega już końca. Czas sam w sobie, prawdę mówiąc, skończy się w całkiem bliskiej przyszłości. Przynajmniej dla ciebie.
Dziękuję, że mi tak życzysz.
Być może ktoś inny weźmie cię za rękę i poprowadzi przez resztę tej drogi.
Bóg. Na pewno Bóg. To będzie Bóg. <clears throat> Albo Turn Guide, tak. To też jest bardzo prawdopodobne. Żegnajcie. Wszyscy tam, co tam. I koniec na dzisiaj nagrywania. Krótko, ale no, ale jest. Szczeniaka dostaje się nie tylko na święta, także na tę chwilę, kiedy właśnie wydarzy, wytarzał się we własnych odchodach. A to nie było miłe. No i ktoś do mnie pisze na Skype'ie. No, cudownie. Drugi raz do mnie napisał. Dobra. To ja kontynuuję za niedługo.